Witam wszystkich na porannej aktualizacji rynku Forex. Przypominam, że żadne informacje zawarte w tym nagraniu nie są to rekomendacje inwestycyjne, jest to tylko i wyłącznie moje spojrzenie na rynek. Każdy na rynku działa na własne ryzyko i własną odpowiedzialność. Zaczynamy sobie od kalendarza ekonomicznego. Dzisiaj wskaźnik C P I w Niemczech, miejsca pracy dzięki turystyce w Stanach Zjednoczonych. No i jutro seria wydarzeń ze Stanów Zjednoczonych, zmiana pozarolniczego zatrudnienia, P M I, I S M, zapasy ropy naftowej i przemówienie prezesa Fed o osiemnastej dziesięć. Także jutro tutaj może się dość dużo dziać. Warto obserwować rynek. Dzisiejsza sesja może być nieco spokojniejsza ze względu na to, co się jutro będzie działo. Niemniej jednak te okazje tutaj się nam pojawiają na rynkach i warto obserwować to, co może się wydarzyć. Zaczniemy sobie od indeksów. Przede wszystkim od indeksu dolara, o którym od dłuższego czasu sobie rozmawiałem. Mówiłem, że wybicie tej strefy to jest dojście tutaj do tego sto pięć trzysta osiemdziesiąt dwa po wybiciu z tego kanału spadkowego. <clears throat> Oczekiwaliśmy właśnie ruchu w tą stronę, gdzie mamy bardzo silne mierzenia zewnętrzne wynikające z D jeden, z interwału tygodniowego. Także jest to jak gdyby taki kluczowy poziom teraz, do którego cena moim zdaniem będzie dążyć i tutaj do sto pięć trzysta siedemdziesiąt oczekuję dojścia ceny, czyli utrzymywania się, umacniania się właśnie dolara w najbliższych dniach. Także tutaj sto pięć trzysta siedemdziesiąt jako pierwszy opór wynikający z szerokich mierzeń zewnętrznych. Dokładając te mierzenia tutaj, które mamy z tego ruchu, widzimy, że sto dwadzieścia siedem również nam wypada w okolicach sto pięć sześćset osiemdziesiąt trzy, jako że wybiliśmy osiem osiem sześć, no to cena pierwszy target powinien tutaj się zatrzymać. No i tutaj do tego poziomu <clears throat> możemy zmierzać. Przypominam również, że mamy gap na C M E, na indeksie dolara, który pojawił nam się w okolicach sto sześć, sto sześć sześćset szesnaście, sto sześć pięćset dwa. Tutaj jest ten gap, on jest niewypełniony.
I również mierząc ten ostatni ruch spadkowy, który mieliśmy, mamy tutaj zasięg sto sześćdziesiąt jeden, także bardzo prawdopodobne, że nawet tutaj możemy zobaczyć to podbicie. W momencie, kiedy wybijemy tą strefę i będziemy tutaj się poruszali, będzie to taki sygnał prowzrostowy pod dalsze umacnianie się dolara. Niemniej jednak warto teraz obserwować poziom sto pięć trzysta osiemdziesiąt pięć. No i tak przechodzimy sobie do <clears throat> tego, co, co się pokazało na euro-dolarze. Jesteśmy na bardzo ważnym wsparciu, to jest interwał godzinowy. Jeżeli utracimy poziom jeden zero siedem trzy dwa osiem, no to duże prawdopodobieństwo jest zejścia tutaj w okolicy jeden zero sześć sto osiemdziesiąt sześć. Jest to mierzenie z szerokiego interwału. Natomiast kluczowym poziomem w tej chwili będzie dla mnie jeden zero siedem dwa siedem osiem, gdzie może pojawić się odbicie. Pierwszy opór tutaj to Z Z B, które mamy, jeżeli sobie zmierzymy ten ostatni ruch, który się tutaj odbył do tego poziomu, <clears throat> wypada tutaj zero sześćdziesiąt jeden. Ja ten poziom zaznaczę jako opór jeden zero siedem siedemset pięćdziesiąt cztery. W sumie taka strefa tutaj lokalnie nam się tworzy. Mamy zero pół, zero sześćdziesiąt jeden i ja bym na całą tą strefę z, zwrócił uwagę ze względu na te dołki, które tutaj mamy i możliwość zejścia ceny niżej. Jeżeli wybijamy poziom jeden zero siedem trzy dwa dziewięć, no to będę spodziewał się niższych targetów. Kolejne poziomy będą to dla mnie poziomy jeden zero sześć dziewięćset pięćdziesiąt cztery i tutaj niżej jeden zero sześć pięćset dziewięćdziesiąt dwa. Widzimy też płynność na rynku, która może zostać zebrana. To są takie targety. No a wiadomo, jeżeli wybijamy ostatni poziom wewnętrzny, to idziemy na pierwszy zewnętrzny, który jest jeden dwa siedem, a kolejne targety to sto sześćdziesiąt jeden, okolice jeden zero pięć, to już w dłuższym terminie. Zaraz pokażę, z czego to może wynikać. Przejdziemy sobie tam na interwał jednodniowy. Także to są takie poziomy, które ja w tej chwili widzę na euro-dolarze jako miejsca, gdzie ja będę próbował zagrywać. Tutaj oczywiście na reakcję, od, na odbicie, zagranie może do te, na dojście do tej strefy. Natomiast przechodząc już na ten interwał jednodniowy, warto tutaj zwrócić uwagę, co się dzieje na, na tej jednodniówce, tak? To mierzenie sto sześćdziesiąt jeden.
Pokrywa nam się idealnie z tymi dołkami tutaj, które mamy. No po drodze są wsparcia tutaj te pomiędzy jeden dwa siedem, mamy silne wsparcie w okolicach jeden zero sześć trzysta osiemdziesiąt sześć. Natomiast tutaj rzuciło się mi w oczy też mierzenie całego tego impulsu wzrostowego. Widzimy tutaj pierwsza, pierwsza reakcja na zero sześćdziesiąt jeden była, mieliśmy odbicie. No i teraz ten klaster Fibo, który tutaj mamy, osiem osiem sześć i sto sześćdziesiąt jeden jest dla mnie mocnym mierzeniem, gdzie pojawia nam się układ harmoniczny i na pewno będę obserwował to pod ewentualne zagranie z wykończeniem tutaj, bądź też tu na sto dwadzieścia siedem z tej strefy, ale to będę obserwował na niższych interwałach, tak? Ale jest taka, taki układ, który pokazuje nam, że ten poziom jest bardzo realny do zaliczenia na rynku z przystankiem na sto, jeden zero sześć, sto czterdzieści, sto osiemdziesiąt. Także tutaj możemy zobaczyć reakcję odbicia i zejścia w dół. Także raczej prospadkowo to widzę na parze euro-dolar w dłuższym terminie. Natomiast tutaj na interwale jednodniowym na funcie do dolara też warto sobie zmierzyć ten cały ostatni ruch, który mieliśmy. Jest to szersze spojrzenie. To wsparcia mamy wyznaczone i one na ten moment dość dobrze działają. I tutaj widzimy zero sześćdziesiąt jeden jest dla mnie takim targetem, który jeden dwadzieścia trzy sześćset dwadzieścia siedem, który może zostać osiągnięty i do którego cena może dążyć. Mierzymy tutaj też tą ostatnią falę wzrostową. sto sześćdziesiąt jeden wypada niżej tutaj, także to są takie poziomy, które mogą zostać zaliczone przez, przez cenę i które, na które ja będę na pewno zwracał, zwracał uwagę. Także pierwszym poziomem jest sto sześćdziesiąt jeden, jeden dwadzieścia trzy i kolejnym poziomem jest jeden dwadzieścia dwa osiemset osiemdziesiąt cztery. I są to poziomy wynikające z mierzeń na jednodniówce, natomiast przechodząc na lokalne, na to, co lokalnie możemy zobaczyć, gdzie cena jest w tym momencie, no to widzimy, że wybiliśmy to wsparcie, które tutaj było wyznaczone, jest przetestowane jako opór w tej chwili. No i kolejnym targetem moim będzie jeden dwadzieścia pięć sto pięćdziesiąt sześć, także to zejście tutaj na reakcję jak najbardziej do zagrania. Natomiast jako taki ważny opór, gdybym miał się podłączać pod ewentualny dalszy ruch spadkowy, no to tutaj te poziomy, tutaj nam przyjdzie z pomocą też mierzenie tego ostatniego zjazdu, który mieliśmy ceny.
do tego poziomu i mamy poziom trzy osiem dwa i później tutaj bardzo silny opór zero sześć jeden na jeden dwadzieścia sześć sto osiemdziesiąt siedem. Także to są takie poziomy, które dla mnie są kluczowe w tej chwili. No i ta strefa, w której ten spadek się rozpoczął, którą mieliśmy dość precyzyjnie wyznaczoną z nadbiciem tutaj w te rejony. Ja może pousuwam część mierzeń, żeby nam nie przeszkadzały na wykresie. Okay. Tak, i ten poziom, no tutaj widzimy, że jest reakcja podażowa i warto też to wziąć pod uwagę, że ten poziom może stać się, no nie może, tylko stał się już oporem. Widzimy te reakcje, e, które nam się tutaj pojawiają. Natomiast bardziej lokalnie patrząc, tu mierząc to podbicie, widzimy, że sto sześćdziesiąt jeden mamy niżej. E, tutaj ten ruch też również należałoby pomierzyć, e, no bo ta cena zatrzymała się nie w przypadkowym miejscu i mm, widzimy, że to wsparcie, które tutaj leży, ono też jest na sto sześćdziesiąt jeden, ale jest ono testowane jako opór w tej chwili, także to zejście tutaj jeden dwadzieścia pięć, sto siedemdziesiąt to będzie takie miejsce, gdzie będę próbował podłączyć się pod pozycję długą. Ten poziom został wybity na ten moment dla mnie i zejście tej ceny niżej jest jak najbardziej realne stąd. Ja osobiście jestem bez pozycji tutaj na funcie do dolara, będę czekał, aż cena dojdzie w te okolice i tu będę podejmował jakieś decyzje, co dalej. Złoty, dolar do złotego. Tutaj również wybiliśmy ważny opór wynikający z tej fioletowej linii. Natomiast w dalszym ciągu jesteśmy w strefie podażowej, tak? Zamknięcie się nad nią i utrzymanie tego poziomu czterech dolarów cztery zero zero cztery cztery trzy, no to jest dla mnie dojście w okolice cztery zero jeden i tutaj cztery zero dwa osiem siedem trzy. Mamy też tutaj na wykresie serię wyższych dołków, także jest to taki sygnał prowzrostowy. Ważna strefa prospadkowa, o której już mówimy od dłuższego czasu, wyznaczaliśmy ją, zanim cena tutaj dotarła. I widzimy, że jest nadbijany już ten poziom, także jest już znacznie słabszym poziomem. I teraz będziemy patrzyli już tutaj w ten kierunek do góry. Możemy tu dołożyć sobie mierzenia zewnętrzne. Mam sześćdziesiąt jeden, sto sześćdziesiąt jeden tego ruchu korekcyjnego. Kolejne mierzenie, które można tutaj sobie dołożyć, to jest tej dużej korekty, którą zrobiliśmy. Widzimy, że sześćdziesiąt jeden, sto sześćdziesiąt jeden nam wypada tutaj. Także zaznaczymy sobie to jako strefę, która jest Na podstawie mierz-, dwóch mierzeń sto sześćdziesiąt jeden, to przesuniemy trochę wyżej. No i teraz, e, dołożymy kolejne mierzenia tych mniejszych korekt, które nam się tu pojawiały, czyli tej korekty widzimy, że sto sześćdziesiąt jeden też tam wypada. E, w tych rejonach bardzo silny poziom oporu. E, będziemy tutaj mieli, już jest trzecie mierzenie sto sześćdziesiąt jeden. No i teraz, e, zobaczymy tutaj, jak to będzie wyglądało na tych poziomach, e, lokalnie bardziej, e, mierząc tą ostatnią korektę. Ja zakładam, że ten poziom zostanie wybity, no to dojście tutaj do tej strefy, jest to taka strefa podażowa, nam się też tutaj lokalnie tworzy, gdzie możemy zobaczyć reakcję i przetestowanie tych poziomów od góry. I jest to strefa pomiędzy tymi poziomami, e, czyli cztery zero jeden trzysta dwa, cztery zero jeden pięćset dziewięć. A tutaj na poziomie cztery zero trzy sto dwadzieścia cztery duża strefa podażowa. Jak wejdziemy sobie na interwał jednogodzinowy, e, jednodniowy, to zobaczymy, że na tym poziomie było dużo transakcji zawieranych i od tego poziomu te spadki się rozpoczęły. Także warto obserwować ten poziom dla siebie pod kątem zagrania pozycji krótkiej. Natomiast gdybyśmy szli wyżej, no to będziemy się temu przyglądać z bliska. Widzimy, że ta linia trendu spadkowego zostaje tutaj wybita. I obecnie, jeżeli świeca zamknie się dzienna nad tym poziomem, nad tą fioletową linią, ta linia stanie się dla nas wsparciem, tak jak to miało miejsce tutaj w poprzednich przypadkach. Przechodzimy do U S trzydzieści. No i tutaj po raz kolejny na tym, na tym poziomie trzydzieści dziewięć osiemset widzimy tą reakcję podażową na jednodniówce. Przechodząc na lokalne mierzenia, tutaj powiększymy trochę ten wykres, przesuniemy. Tutaj spodziewaliśmy się zrobienia w zasięgu tej, tej większej korekty, no i ona nie został w stu procentach zrealizowany, także warto teraz przesunąć sobie ten wykres, tą korektę tutaj jako największą obowiązującą i pierwsze wsparcie trzydzieści dziewięć trzysta dziewiętnaście. Jeżeli stąd zobaczymy reakcje popytowe, no to jest szansa na wyjście górą na Dow Jonesie. Natomiast wsparcie trzydzieści dziewięć trzysta dziewiętnaście, trzydzieści dziewięć dwieście czterdzieści dziewięć i przetestowanie tych szczytów, które tutaj mieliśmy. E, także te poziomy są dla mnie istotne w tej chwili na Dow Jonesie, na zagranie, na odbicie Wybicie tego poziomu tutaj, zamknięcie się świecy poniżej tej korekty na interwale godzinowym. Mamy taką formację M, która może zostać aktywowana, no i wówczas zasięg z, z wybicia z tej formacji. No, mierzymy od szczytu do dołka i tutaj, jeżeli byśmy się zamknęli poniżej, no to widzimy, że jest nawet w okolicach trzydzieści osiem pięćset, co nam będzie się pokrywało z poziomami FIBO, ale to jest taka melodia przysz-, przyszłości, jeżeli byśmy widzieli te spadki w niższe okolice, a wygląda na to, że no, mogą one się pojawić i możemy mieć lekką cofkę na rynku i kryptowalut, i rynków tradycyjnych. Przejdźmy do surowców jeszcze, w związku z tym, że tutaj na złocie umacniający się dolar osiągnęliśmy poziomy, o których mówiliśmy od dłuższego czasu. Na, pokazywałem ten poziom sto sześćdziesiąt jeden, dwa dwieście pięćdziesiąt dziewięć z lekkim nadbiciem. Pojawiła się nam tutaj reakcja podażowa. Niemniej jednak ponownie testujemy ten wyznaczony poziom. Ja jestem bez pozycji w tej chwili na złocie. Tutaj zagrywałem na reakcję. Obecnie czekam na to, co się może tutaj zadziać, ponieważ uważam, że też zobaczymy korektę na złocie, przynajmniej do poziomu sto czterdzieści dwa, sto pięćdziesiąt dwa. Tutaj przetestowanie tych, tych dołków, tego szczytu. No i później decyzja rynku, co dalej. Widzimy bardzo silny wolumen popytowy na jednodniówce, natomiast przechodząc sobie już na takie lokalne spojrzenie, no to tutaj możemy szukać, również tak duża korekta nie została e, zrobiona. I tutaj może posuwam te poziomy, bo one też już zostały powybijane i nie będą nam potrzebne. Usuniemy sobie, został tylko ten jeden poziom, o którym mówiłem na jednodniówce, sto sześćdziesiąt jeden z tego, z tego mierzenia, gdzie widzimy tą reakcję podażową. Niemniej jednak jest ponowny test tego, tego poziomu, tu wybicie z tego trójkąta, o którym mówiliśmy górą i wówczas dojście do tego poziomu. To wszystko zostało zrealizowane i teraz to jest największa korekta w tym ruchu wzrostowym, gdyby ona została powtarzana, no jest dwa sto pięćdziesiąt pięć e, e, za, jako zasięg tej korekty. Dodać tutaj też należy mierzenie e, zewnętrzne.
Tutaj sobie dołożymy mierzenie wewnętrzne na interwale czterogodzinowym i takie lokalne, bardzo silne wsparcie dwa sto dziewięćdziesiąt dwa. To jest taki pierwszy poziom, gdzie będę przyglądał, i trzy osiem dwa tutaj jeszcze mamy, gdzie będę przyglądał się ewentualnym zagraniom na reakcję, na podłączenie się pod jakiś ruch wzrostowy dalej dwa dwieście dziewiętnaście, dwa sto dziewięćdziesiąt jeden. Natomiast tutaj usunę na chwilę to mierzenie. No sto sześćdziesiąt jeden nas tutaj zatrzymało. Gdybyśmy pomierzyli sobie cały ten ruch wzrostowy od dołu tej korekty, który tutaj się odbył do tego poziomu, no to widzimy, że trzy osiem dwa wypada nam na zasięgu korekty i to są takie trzy poziomy, które ja będę obserwował pod ewentualne jakieś możliwości zagrania na reakcję, na odbicie w tej chwili. Ok. Tak to widzę w tej chwili na złocie. Gdybyśmy zobaczyli jeszcze jakieś podbicie, no tutaj widzimy, że lokalnie mamy kolejne mierzenie sto sześćdziesiąt jeden potwierdzające nam ten poziom, który mieliśmy wyznaczony. I tutaj ono wypadało z tej korekty, także mamy z szerokich mierzeń zewnętrznych dwa razy sto sześćdziesiąt jeden, mocny poziom oporu. Gdybyśmy go wybijali, no to wówczas będziemy wyznaczać nowe szczyty, gdzie może pojawić się reakcja, nowe, najwyższe poziomy na złocie w okolicach dwa dwieście osiemdziesiąt osiem, ale najpierw do pokonania zapora na dwa dwieście sześćdziesiąt dwa, dwa dwieście pięćdziesiąt sześć. To są poziomy, które są dla mnie prospadkowe i bardzo możliwe tutaj zejście ceny w okolice dwa sto pięćdziesiąt trzy. <clears throat> Gaz ziemny. Widzimy odbicie na gazie ziemnym. Ja jestem bez pozycji na gazie ziemnym, czekam tutaj na te właśnie poziomy niżej. Jeżeli tutaj dotrzemy, będę się podłączał pod ruch wzrostowy. Tutaj lokalnie tworzy nam się taka tendencja wzrostowa, która jest respektowana i do momentu, aż i nie wybijemy, jest szansa na kontynuowanie ruchu tutaj w okolice jeden dziewięć zero dziewięć. Natomiast wybicie tego, no to ten zielony boks, tak jak mówiłem wcześniej, że możliwe, że tutaj zobaczymy cenę i tutaj zejdziemy. Ja jestem bez pozycji, czekam na te niższe targety. E, tutaj jeszcze jedna formacja, która się rzuca w oczy, to jest ten trójkąt klin.
I wybicie tej linii, no to są targety tutaj jak najbardziej do osiągnięcia przez cenę. Też, także będę obserwował, co tutaj się zadzieje. Jeżeli wybijemy z tego trójkąta górą, no to jest szansa dojścia w te rejony. Ropa. <clears throat> Przypominam, że jutro są dane odnośnie zapasów ropy naftowej. E, tutaj ta strefa, o której mówiłem, zostaje wybita i targety, targetem kolejnym dla mnie tutaj jest osiemdziesiąt pięć zero dziewięćdziesiąt jeden. E, no, zgodnie z tym, co, co, co sobie wyznaczyliśmy w zeszłym tygodniu. Tak, zasięg korekty zrobiony, podwójny test tutaj tych, tych poziomów i wyjście górą. I tutaj mierząc zasięg tej, tej korekty, no to mamy strefę, która może nas trzymać prospadkowo, już ją sobie zaznaczymy. I z tych poziomów osiemdziesiąt pięć trzysta cztery, osiemdziesiąt pięć zero dziewięćdziesiąt jeden to są targety, które, które e, dla mnie są targetami na ten moment do obserwacji. Potwierdzenie kolejne dwa mierzenia sto sześćdziesiąt jeden, osiemdziesiąt pięć trzysta cztery do zagrania pozycji krótkiej. E, To wszystko, co dla Was przygotowałem na dzisiaj. Życzę udanego tygodnia, udanych trade'ów. E, Poziomy te, które wyznaczyłem, są to poziomy, na których ja będę zagrywał. Natomiast no, każdy podejmuje to ryzyko na własną odpowiedzialność, w oparciu o własną wiedzę działa na rynkach. Pamiętajcie o tym, że nie są to rekomendacje inwestycyjne. Miłego dnia, miłego tygodnia i do usłyszenia. Cześć.